Witajcie, oto ostatni odcinek z Poppy Playtime. Miłego oglądania. O, to jest tam. Oj, zlagowało trochę, ale jest zapis. Siema. Mamy eksplozję. Podsadź 4 bomby.
Sir, ma'am, I ask that you remain calm whenever you interact with the patient. He's only been awake a few days now. In many respects, he's still adjusting.
Is that him? Is that my boy?
Yes, ma'am, it is.
Oh, George! That's our boy! Jackie!
Why does he look like that? What did you do to him?
Stop it, George. Just stop. That's our son in there. Our son!
Dear, look at it. That's not even human!
Let's just talk to him. You'll see. Let's just go in there and talk to him. Can we? Can we talk to him?
Yes, ma'am, you certainly can.
I zamienili ich dziecko w nie człowieka.
Go on in, whenever you're ready.
Teraz chcą z nim pogadać po prostu. Ojciec jest trochę zdziwiony, a matka mówi, że to jest ich synek.
Jack?
Jack?
Jack, I want you to know.
Jack, chcę, żebyś wiedział.
I'm so, so sorry.
Bardzo przepraszam.
I've never forgiven myself for what happened.
Nie wybaczę sobie tego, co się stało.
I played it all back a million times in my head, and I know there had to be something I could have done.
Milion razy to odtwarzałem w głowie. Coś musiało być, co mogłem zrobić więcej.
I could have reached just a little further. I could have noticed a little sooner.
Zauważyć wcześniej, cokolwiek.
I could have. But we have you back now.
A mamy ciebie z powrotem.
That's what's important.
To się liczy.
We can...
Możemy...
Are you...
Doej! Kim jesteście?
Jack?
Jack?
Honey, it's me. It's Mommy.
Słuchaj, to ja. Mamusia.
Mommy?
Yes.
Mamusia?
Yes, it's Mommy and Daddy.
Tak, to mamusia i tatuś.
You remember, don't you?
Pamiętasz, prawda?
Leave me alone.
Zostawcie mnie w spokoju.
Hey.
Hej.
Hey, you'll be okay, I promise.
Hej, będzie okej. Obiecuję.
Mommy's only here to talk.
Mama chce tylko sam pogadać.
No, I don't want to talk!
Nie, nie chcę gadać.
Get out!
Wyjdź.
Susan, I think we should leave.
Suzano, byśmy wyjść.
Jackie, I'm staying right here. I'm not leaving you. Not ever again.
Nie zostawię cię.
Do you hear me?
The gentle voices lie.
Tak jak głosy kłamią.
I know what they do.
Wiem, co robią.
They lie.
Oni kłamią.
And they poke.
No i oni krzywdzą.
And they hurt! Susan! Susan, get away from it!
Susan, odejdź od tego.
Jack?
Jack?
Mommy won't lie to you, Jackie.
Mama cię nie okłamie, Jack.
Mommy won't hurt you.
Mami cię nie skrzywdzi.
I'd never hurt you.
Nigdy bym cię nie skrzywdziła.
Hey! Hey!
Otwórzcie drzwi.
Susan!
O Boże, Susan.
Please, open the door!
Proszę, otwórzcie. Proszę. Płaczę. Niedobrze. Czyli Doey miał tutaj rodziców, ale no pozbył się ich, powiedzmy. Bez używania brzydkich słów. Okej, w końcu się udało. Skanujemy mapkę. Dobra, to już wcześniej widziałem, bo wleciałem tutaj na górę. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy. No, Huggy Wuggy, weź. Dobra, uciekamy, uciekamy. Czy tam zaraz wszystko wybuchnie, skoro tam są te ładunki wybuchowe?
The prototype. I lost track of him in the tunnels.
Prototyp. Straciłem sygnał jego w tunelach.
Have you seen him? Was he at the foundation?
Widziałeś go?
Or was he...
Był w fundacji, albo był...
What?
Co?
What's going on?
Co się dzieje? On...
I let him away, didn't I?
Przecież go...
The generator's fine. It's...
Jakby wsadziłem. Wszystko jest git.
Oh, no.
O nie.
Powróć do bezpiecznej przystani. Kolego został zabity. Nie.
I'm sorry. I'm so, so sorry.
Przepraszam. Zawiodłem was.
Failed you. I was never what any of you needed.
Nigdy nie byłem tym, czego potrzebowaliście.
I was only made to hurt things.
Ja tylko sprawiałem, że cierpieliście.
My fault.
Moja wina.
My fault.
Moja wina.
Hurt.
Skrzywdziłem wszystko.
Everything hurts.
Boli. Wszystko boli.
Hurt back.
Boli.
Always hurt back.
A cierpienie zawsze boli.
Parents, scientists, everyone has to.
Rodzice, naukowcy, wszyscy muszą...
My friend.
Moi przyjaciele.
He killed my friend.
Zabił moich przyjaciół.
You.
Ty.
It all started with you.
To wszystko zaczęło się z tobą.
You and her.
Z tobą i ją. Stary, pokazała mi Poppy.
It was you who ruined everything!
To wy wszystko zniszczyliście.
No.
Nie, nie, to nieprawda.
No, that's not true. They jump-started the generator.
Zaskoczyli generator.
They destroyed everything!
Oni zniszczyli wszystko.
I'll kill you!
Zabiję cię. No nie, nie zabijaj, że mnie. Nie! A... Prototyp? Czy to ty? Nie. O kurde. Do tego się nie spodziewał w życiu. Krzyczy w bólu. Dobra, uciekajmy. Niedobrze, bardzo niedobrze. Czyli to on był tamtym potworem. Tutaj. A.
Couldn't save
No dopadło mnie.
Couldn't save anyone!
Too loud! Too loud!
Przeciskaj się, przeciskaj. Nienawidzę cię. Jej i wszystkiego. Dobra, nie odwracaj się. Nie. Dobra, zawaliło się. Nie jest dobrze. Nie spodziewałem się, że nas zaatakuje on. Tak nagle. Gdzie jest Poppy teraz do licha? Bo teraz chciałbym ją mimo wszystko zobaczyć, żeby dowiedzieć się, o co chodzi tak naprawdę. No przecież to jakby nie jest nasza wina, tak? To prototyp chyba wysadził. Nie wiem. Dobra, otwieraj te drzwi. Please. Cutscenka. O, jesteś. Zamroź Doeya, żeby go tam pokonać. Spoko, spoko. Spadaj. Tak, trzeba go zamrozić, tak jak prototyp ogarniał. Chodź tutaj. Czy prototyp, doktorek ogarniał. Chodź, stary. Oj, oj, w drugą stronę. Chcę pójść do domu. A, trzeba sfrizować i przeciąć, dobra.
Just want to play a little longer.
No. Spadaj. Bez sensu to jest, Jezu.
Zdechł w końcu? Chyba nie. Albo tak? Tak. Zdechł. Boże. Co to coś za alarm? Jest zapis, najważniejsze. A. Tutaj, dobra.
You!
Ty!
You and Poppy!
Ty, no i oczywiście nie zdechł.
It's all your fault!
To wasza wina.
Want to kill you!
Chcę zabić ciebie.
Kill everyone who hurts me!
Wszystkich, którzy mnie skrzywdzili.
You to little pieces!
Zgon dla was. No, czemu umarłem? Co miałem zrobić?
You! You and Poppy! It's all your fault! Want to kill you! Kill everyone who hurts!
O! Tak, mróź się. Stary, nie chciałem, żeby tak się stało, ale muszę.
Trust anyone! The gentle voices lie!
Nie mogę nikomu ufać.
You lie!
Kłamałeś.
I tried to be better, to be who they needed.
Starałem się być lepszy. Być tym, gdzie potrzebują.
Smart enough, not good enough, not...
Nie byłem wystarczająco mądry i dobry. Nie. Dobra, zdechł. Chyba na pewno.
I'm sorry.
Przepraszam.
I'm sorry.
Przepraszam. No, trochę mi go szkoda, bo jednak chciał ratować swoich przyjaciół, ale no, nie musiał nas zabijać. Bo wiem, że prototyp przyszedł pewnie przez nas w pewnym sensie, ale still nie musiał nas zabijać. Mógł nam pomóc z prototypem, czy coś, nie wiem. A nie zabijać nas. Dobra, szukamy ocalałych.
Ługi ługi.
A hug a day keeps the monsters away.
Przypomnienie.
I'm not sure if this thingy is on, but I need to talk, and I can't talk about this with anyone else.
Nie jestem pewien, co to jest. Ale muszę porozmawiać. I nie mogę porozmawiać z tym z kimkolwiek innym.
For the past few months, the fighting's been bad.
Podczas ostatnich kilku miesięcy walki były złe.
Real bad. I've
Naprawdę złe.
seen a lot of stuff I probably shouldn't.
Widziałem wiele rzeczy, których nie powinienem.
It's been hard to keep my head straight.
Ciężko było myśleć tak wprost.
The others, they look to me to know what to do, to know where to go.
Dla innych patrzyli na mnie i nie wiedzieli, co zrobić. Nie wiedzieli, dokąd iść.
For a long while, we had Poppy to tell us, go here, go there, do this.
Jakiś czas temu mieliśmy Poppy, że nam mówiła: idź tu, idź tam, zrób tamto.
And it all made sense, too.
To miało sens.
Poppy was nice.
Poppy była miła.
I can't find Poppy anywhere.
Ale teraz nie mogę jej nigdzie znaleźć.
I don't know what happened or where she went.
Nie wiem, co się z nią stało.
But it's scary here without her.
Ale jest strasznie bez niej.
Maybe she ran,
Może uciekła.
just like I have.
Tak jak ja powinienem.
I'm here, outside the prison, in front of...
No jestem tutaj. Na zewnątrz więzienia. Naprzeciw.
I'd almost forgotten it was all here.
Prawie tutaj zapomniałem.
And seeing this again, it's given me reason to think I could make for the exit.
Widzę to znowu. I się zastanawiam. Mogłem pójść do wyjścia.
It's all I'd wanted for the longest time.
Bo chciałem od dłuższego czasu.
But there are others inside.
Ale są inni w środku.
Others that aren't like me.
Inni, którzy nie są tacy jak ja.
They're hungry and scared like I am, but they're not me.
Są głodni i przestraszeni tacy jak ja, ale nie są mną.
They can't go where I can.
Nie mogą pójść tam, gdzie ja mogę.
But they mean a lot to me.
Ale dużo
A lot more than I thought they did.
dla mnie znaczą. Wiele więcej niż myślałem.
And having seen what I have, knowing how they see me, how much they need me,
I widziałem to, co widziałem. To jak oni na mnie patrzą, jak bardzo mnie potrzebują.
I'm going back.
Zamierzam wrócić.
I wanted to make this in case I ever doubt or forget that.
Chcę to zapisać, gdybym o tym zapomniał.
Just play this and remember.
Żebym to odtworzył i sobie zapamiętał.
Yeah.
Tak.
Yeah. That's all.
To tyle.
See ya.
Yes. Tak. No, tak jak mówię, na to, że miał ogromną więź z tymi zabawkami.
Ja tak jak mówię, nie musiał nas zabijać. Czy no, próbować nas zabić, bo to w końcu ja go zabiłem, ale wiecie, o co mi chodzi. O, ły.
Ollie! Ollie!
O, siema. Oli, słyszysz mnie?
You hear me? Ollie!
Oli?
You! What did you do?
Ty. Coś ty zrobił.
Why did you kill Doey?
Dlaczego go zabiłeś?
Do you even understand what happened?
Rozumiesz, co się stało?
The prototype, he...
Prototyp, on...
Did you even plant the explosives?
Czy ty rozłożyłeś bomby?
Ollie!
No tak, rozłożyłem.
Ollie, answer me!
Oli, odpowiedz mi.
Please.
Proszę.
Ollie, something's gone horribly wrong.
Oli? Coś poszło źle.
Safe haven.
Shelf ventilation block B6.
Bezpieczna przystanie.
Is this where you are, Poppy?
To tutaj jesteś, Poppy?
What?
Co?
Stay where you are.
Zostań, gdzie jesteś. I słuchaj uważnie.
You're not going to run.
Nie będziesz uciekać, ani walczyć.
You're not going to fight. The charade is over.
Koniec imprezy.
Who is this?
Kto to?
An obvious question with an obvious answer.
Obvious pytanie z obvious odpowiedzią.
You.
Ty.
What did you do with Ollie?
Coś ty zrobił z Olim.
Right here, Poppy.
Jestem tutaj, Poppy.
For you,
Zawsze tutaj byłem.
here.
I zawsze będę.
The doctor, Catnap, Mommy and Huggy, they're all dead.
Doktor, Catnap, Mami and Huggy. Wszyscy nie żyją.
You have nothing now.
Nie masz nic więcej.
No one. And soon you'll have less than that.
Nikogo. Nawet będziesz mieć jeszcze mniej. Przestań.
Don't need to pretend anymore.
Już nikogo udawać, Poppy.
You don't need to play at being stronger than you are.
Nie musisz udawać silniejszej niż jak myślisz.
You can come home.
How much do you know?
Możesz wrócić do domu. Skąd tyle wiesz?
Everything.
Wszystko.
This isn't right.
Tak być nie może.
All those years.
Przez te wszystkie lata.
Was there ever an Ollie?
Czy w ogóle jest ktoś taki jak Oli?
Yes, there was.
Tak, był.
But that was
Ale to było bardzo dawno temu.
Let me tell you what comes next.
Powiem ci, co będzie teraz.
I'm going to come up and I'm going to find
Idę tam i znajdę was.
Your collaborators.
Twoi
they will be dealt
współkolaboranci, których jeszcze masz, wszyscy zostaną załatwieni.
What are you going to do with me?
A co zrobisz ze mną?
I've got something special.
Mam coś specjalnego.
I prepared it just for you.
Myślę o tym. Przygotowałem to dla ciebie.
This one.
You will never want to leave.
I tym razem nie będziesz chciała wyjść.
No.
Nie.
No, no, no.
Nie, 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 nie.
This entire time.
Przez cały czas
This entire time, you've lied to me!
Przez ten cały czas kłamałeś, dlatego że missing, wiecie, omijała szczegółowy punkt.
Because you've kept I've taken the liberty of retrieving those explosives from the foundation.
Wykorzystałem moment tych eksplozji.
Thanks for collecting.
By the way,
I've put them to good use.
Użyłem ich do dobrego użytku.
I admit, I'm disappointed.
Jednak mimo wszystko jestem trochę rozczarowany.
After all that time in your case, I'd hoped you'd see things.
Po tym wszystkim czasie w klatce myślałem, że inaczej będziesz patrzyła na rzeczy.
Differently.
Nie rozumiesz?
Always been about you.
To zawsze było o mnie i o tobie, Poppy. Czym my jesteśmy.
That's not a truth that can be burned.
Takiej prawdy nie można spalić.
No. Not when it can mean so much.
Nie. Wtedy, kiedy może
Prototype.
mieć takie wielkie znaczenie.
Please.
Prototypie, proszę.
It's time to come home.
Czas wrócić do domu, Poppy.
It's time to come home.
Czas wrócić do domu.
I can't go back in the case.
Nie mogę wrócić do klatki.
I can't.
Nie mogę.
I'm sorry.
Przepraszam. Poppy, no. Kissy, co teraz zrobimy?
Some friend, huh?
Przyjaciel?
Don't worry, I'll find her.
Ha? Nie martw się, znajdę was.
As for you two, try to land on your feet.
A wasza dwójka. Spróbujcie wylądować na stopie. Kissy. Kissy, trzymaj mnie. Nie. Dwa. Jej ręka. O, jeszcze nie jest koniec? Dobra, ja też nie wiem, o co chodzi, tak samo jak Objectives. Ja już nie wiem, co tu się dzieje. W sensie to, że oni był prototypem, było do skapnięcia się w chapterze trzecim już nawet, ale... Gdzie poszła Poppy? Co się stało z Kissy w końcu? I czemu to są rośliny jakieś do licha? Dobra, zaskanowano. Halo, halo, dzień dobry, jest tu kto? Jest płyta. Kolejna.
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Cześć, jestem Leif Peer. Jestem głową innowacji w tej firmie.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Jeśli to widzisz, naprawdę musiałeś się zgubić.
Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead.
Cóż, przyjacielu, laboratorium artów jest tam.
Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder?
Możesz tam pójść, poklepać naukowca.
Tell them you're lost. They'll be glad to help.
Powiedz, że się zgubiłeś i ci pomogą. Okej.
<laughs> All right, all right. <laughs> Let's be honest.
Bądźmy szczerzy, nie powinieneś tutaj być.
You're not supposed to be here. This is the single most high-security, high-clearance section of the whole factory.
To miejsce ma największą security w całej fabryce.
When someone finds you down here, you will be shot.
Kiedy ktoś tutaj się znajdzie, zostaniesz postrzelony.
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
I zanim masz jakieś pomysły, nie uciekniesz stąd.
No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
Nie. Jak postawiłeś tą płytę, to jeszcze jest alarm.
So if anyone's home, they know exactly where you are.
Więc jeśli ktoś tutaj jest, to wie, że tutaj jesteś.
Pretty nifty, huh?
Ha, fajnie, nie?
Security is very important to us here.
Ochrona jest bardzo ważna dla nas.
If I were you, I'd start running.
Gdybym był tobą, zacząłbym uciekać. Huggy Wuggy żyje! Huggy Wuggy żyje! I to jest koniec chapteru. Boże. Jaka to była bomba pod koniec wszystkiego, ale jakie zajebiste to było. Boże święty. I co ja mam powiedzieć? No na samym początku trochę to może nie wiem, czy było nudno, ale dużo się nie działo. Ale potem boom, Yarnaby, jakieś inne z tym doktorkiem cały etap, potem walka z nim. Na końcu taka bomba lorowa, prototyp wszystkim tak naprawdę kierował. Poppy gdzieś se poszła. Nie wiem, czy w końcu Kissy Missy zginęła, czy nie, ale Huggy żyje. Boże. Naprawdę chapter ekstremalnie zajebisty i no pewnie tak samo jak trzeci był najlepszym do tej pory, tak samo teraz czwarty będzie najlepszym do tej pory. I naprawdę zajebiście się grało. Mam nadzieję, że też się mega dobrze oglądało. Och. No i co? Czekamy na chapter 5. Jestem naprawdę, kurde, mega zaciekawiony, co będzie dalej, bo chapter trzeci zakończył się tak, no może niespokojnie, ale zjechaliśmy windą i mogliśmy się nawet spodziewać, że po prostu będziemy szli dalej. A tutaj, no co, chapter zacznie się od ucieczki od Huggy'ego Wuggy'ego? Naprawdę mega mam nadzieję, że będzie. Pytanie, czy to będzie już ostatni chapter, czy nie. Pewnie twórcy to wyjawią przed premierą. Och, no i co? To już tyle chyba słowem wstępu, słowem końca. No i widzimy się w następnych odcinkach. Wyszło mi, kurde, 3 godziny gameplayu z tego. Tylko to nagranie, więc na pewno będą z tego dwa filmy jeszcze na kanale. Och, no i dziękuję za oglądanie tej serii. Widzimy się w następnych odcinkach, pewnie już z Amonga. No i pa, pa i dziękuję za oglądanie.